Siemaneczko, z tej strony MrMasterDawid i dzisiaj będziemy... To jest drugi odcinek z Tanki Online. Tak, będziemy dzisiaj grać na jakiejś innej mapie, a jeszcze miałem coś innego wziąć, jak wam obiecywałem. Chwileczkę, chwileczkę. I tak, drugi odcinek. No może będzie lepszy, może nie. Nie będzie lepszy. Okej, wszystko dobrze się nagrywa. Teraz co wziąć? Może weźmiemy Titana, nie? <coughs> Może tego Horneta. O, trochę inaczej wygląda. Main speed powinno być protection, ale okej. No bo dodamy. Raz, dwa, okej. Cubołkę mieliśmy, więc teraz może, nie wiem, Seedem? Nie, Firebird M1. Forever. No i to jest garaż, tutaj można zamienić bronię i tak, że tym, co się jeździ, tu są, na końcu są kolory jeszcze, tutaj można kupywać rzeczy. Tutaj na przykład jest taki zestawik z rykoszetem M1 i wikingiem M1. Tu jest, że więcej się nabija, tutaj, że można na pro bitwy chodzić. Tutaj 300 rzeczy kit. I tutaj te właśnie itemki. No i tutaj dalej kolory. No i trzeba no rank upować i będą następne kolory. I tak samo inne zestawy. No i jeszcze tutaj jest w takim poziomie można kupić sobie różne kolory jak Spark, Ticklent i Jaguara. Weźmiemy może Storma. I możemy lecieć z tym koksem. Jedziemy, jedziemy na bitwę. Może pójdziemy na. Higlan? Higlanes? <coughs> Może na... Nie, za dużo rangi. To na Higlan. 7-7, no dobra. Wypijemy może trochę nam się uda poekspić. Wszystko jest okej. Lecimy dalej. I tak, właśnie co w tamtym odcinku i w tym, co zaraz zobaczycie, na dole są te rzeczy, czyli na jedynce, dwójce, trójce, czwórce i piątce można używać jakieś dodatki, właśnie takie coś, czyli na przykład to jest tarcza, że mniej obrażeń zadaje, tutaj jest, żeby się naprawić, no i tutaj, że więcej atak damage dostaniemy. No tutaj wszystkie rzeczy takie, które można mieć. Okej, no tutaj też mieli jakieś Firebirdy M1.
Dokładnie. Dobra, może obijemy go. O nie, tylko ja szafty. Ja bardzo nie lubię szafty. Szafty to są takie bardziej snajperki. <coughs> Dobra. I wzięli flagę, ale ja go ja to puszczę, żeby poszli do ładunku plantacji, ja się źle powiedziałem wszystko naraz. I jednak nie daliśmy radę. Dobra, no to u nas też jest nawet szaft, ale tam, jak widzimy, chyba ktoś zrobił parkura i kogoś tam podsadził, ale nasz szaft chyba go zabił. Tutaj F1, M1, Horat M1, PR Bizrud M1. To się dobija. Mam trochę więcej kryształów. No na przykład na trójce, na jedynce jest te naprawianie, dwójka to jest ta tarcza, no i trójka to ten większy damage. O, na czwórce jeszcze jest speed, czyli szybciej można jechać. No i na piątce są miny. Miny to po prostu położymy. Są niewidzialne i mogą, jak ktoś wiedzie, no to mogą bardzo dobrze zabić. Dobra, lecimy z tym koksem. Może nam się uda? Może nam się udać? Tak, uda nam się. No to czemu? Dobra. Aha, on sobie wziął. <coughs> Nie, róbcie. No bierz to, bierz to. Blin. Nice. Bardzo ładnie. Dobra, jeszcze gdzieś 3 minutki. Nie no, 3 minutki, nie tak łatwo. 4, 5, 5 minutek może. A już chciało mi to zarypać. Okay. LOL, nie trafił. Dobra, ja tędy. Okej, tamten uciekł. Dobra, każdy tutaj przybija piątkę, ale mnie nie widzi. Zakręcimy bączka. Lecimy po flagę. Siema. Lecimy dalej. I nic nie mówiłem. Dobra, teraz po cichutku się skradamy, choć tak każdy już mnie zobaczył. Jak weźmiemy to, weźmiemy to. No i nam się czołg naprawił. No to jest dobra opcja. Ktoś ma mało HP. Dobra, nie weźmiemy żadnej flagi. <coughs> Chociażby go zabił, wtedy jakby wziął flagę. Tak to jak ktoś ma flagę i go zabijemy, no to dostajemy więcej expa. Tutaj każdy snajpi. Kurczę, okolice, to tak śmiesznie wygląda. Może możemy? Nie.
<coughs> Dobra, lasera więc. Łódź. Wana, wana, di, o, i. Uda mi to. A, już chciałem mu zabrać, żeby nie mieli. <laughs> Shaftem jeden Hornet M0 chyba. Dobra. <coughs> Chciał flag, ale no nie ma tak łatwo, nie? Nie weźmiesz tego kaktusie jeden. Dobra, jednak. Uuu, jakoś wziąłem. To czekam, jak przyleci nam. No, naprawianie. Czy tam ten mnie zabija? Może tak go ukiwamy. Fuck, zobacz. God damn it. No nic. Dobra, no i jeszcze czasem mogą te rzeczy spadać z nieba. Też są takie rzeczy, że jak Goldbox. To jest taki Goldbox will be dropped i to daje 1000 kryształów, więc bardzo warto grać i no i jest duża szansa, że wy możecie to złapać i dostać zawsze za darmo aż 1000 kryształów. A dla mnie to jest bardzo duża liczba, ja by się cieszył, jakby to dostał. Jeszcze na walentynki to jakby się to zabrało, to by się dodało aż 3000 tysiące. Dobra. Na serio jest. Haha. No brawo, Dawid. O, dzięki! Ha, ha, ha. <coughs> Pomogłeś mi, ale i tak ja cię do końca zabiję. O, ja, no dobra, szaf mnie zabił. Dobra, no to minutka i już kończymy odcinek. Wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. Możemy jechać ich. Tutaj widziałem, że ktoś jedzie, dokładnie. Redgun M0, Hornet M0. Z tarczą. Jeszcze tutaj można o tak sobie wjechać na ten domek. Okej, teraz robimy im plec. Zaskoczenia. <coughs> Tak? Drugi będą chcieli tutaj wejść, ale ja ich zaatakuję. Dobra, nie ma flag, nie ma. Nie ma flagi. Dobra, tutaj już on se kampi. Nie wiem, czemu on we mnie trafi. Dobra. No, nie! Kurde, wziąłem, no. Zaraz mnie zabiją, no i to będzie po prostu słabe. Ajajajaja. <coughs> Laser jest.
Padaj! No dobra, zabiliśmy chociaż go. Na przykład Firebird to zapala jak ktoś będzie za tak. No i po prostu jak zginie, to też damage będzie. Tak jak ja by był w ogniu, by się ciągle palił. Jak zginie, to właśnie się pali. Na chore to jest tak mega szybki, ale trochę lepszy jak od Waspa M0. Dobra, okej go? Okej, on postawił flagę. No, ty głupku jeden. <coughs> Pa, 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 pa. Nie, no i zabił mnie, bra. Tam bardzo źle zrobił. Dobra, tutaj wulkan M1. I Sida to też jest bardzo fajne, bo no musi z bliska zaatakować i to bardzo, ale może właśnie naprawiać naszą drużynę, więc Isida jeszcze jak leczymy kogoś, to też dostajemy X. To tak samo jak atakujemy, nie? <coughs> Jak naprawiamy, no to bardzo dużo można wylecieć expa. Na przykład jak mutanta M1 to tak bardzo długo się naprawia, ale za to i tak można dostać bardzo dużo expa. Hornet M1 i tak nic zrobił, bo ja pierwszego zabiłem. Tutaj Hornet i Shaft z tego razem stoją. Muszę tą partię zniszczyć. Daj, przesuń się. Przesuń się, ty kaktusie jeden. A ty gin. O, zabiłem go. Ta, pa, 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 pa. Trafili mnie. Dobra, ja was zabiję. Pa, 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 pa. Teraz giniesz, giniesz, giniesz. Kurczę, jest gin. Taka rama, ja muszę wziąć kolor na szafty. Już kolory dodają tak, że mogą też chronić przed jakimiś atakami tych rzeczy. Okej, no to jakoś odcinek. Albo dobra, pogramy do końca tej rundy, będzie już dłuższy odcinek. Ale i tak to nic. Tak mamy dużo godzin jest. Powinno jeszcze włączyć duży ekran. What the fuck is that? Dobra, to będzie słabe. Aż się przestraszyłam. Fiu, dobre wszystko. Dobra, możemy. Te 3 minutki i 3, 2 i 10 sekund. Wygramy. Szczeli? Dobra, spodziewał się mnie. To bardzo mocno. Oni mnie po prostu olewają. No what the fuck? To kto tu był? What the hell? Czemu tutaj stoi Isida? <coughs> <coughs> Tutaj razem ze kampią. Tam ten chce, żeby on spadł. A patrzymy bitwę. Hornet M1 i Isita M1 kontra Hornet M0 i Roygun M0. Tu jeszcze przecież Phrase M1 z Wikingiem ileś. Jest dobra. On wygrał. Teraz będzie robił parkour, nie? Dobra. Pokonał. Dobra, teraz Isida naprawiaj mnie. Okej. God damn it. Dobra. 2 minuty 5 sekund. Ej, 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 ej. Ej, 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 ziomek, przesadziłeś trochę. Dobra, nice. No i też za te kryształy można kupywać te kolory, te ulepszenia, te i te broni, wszystko naraz. I też tutaj można kupić te kryształy, za te pieniądze można kupić tyle i tyle kryształów. Więc można sobie łatwo kupywać te kryształy. To jest dobra opcja. 1 minuta i 25 sekund. Dobra. I teraz założę się, że zabiję chociaż czterech fragów w to minutę i 10 sekund. Tutaj macie minuty, tutaj ile fragi, no i tutaj ile kryształów. No jak się gra do końca, no to za te wszystkie rzeczy można dostać kilka kryształów. Ogólnie tyle nie dostałem ja, tylko to jest do każdego ja. No plecy ktoś mi robi chyba. Albo nawet ja. <coughs> I 35 sekund wybiło, więc jednak tych 4 fragów nie dostanę tak łatwo. Dobra. Zabiwaj go. Nie, zostaw mnie. Dobra. No naprawdę, no, ktoś mi nawet podwadził fraga. Mało exp dostałem w tej rundzie, ale i tak mogłem te 200 zdobyć, nie? 231. Ale 5 sekund, ja kończę. Trzymajcie się, cześć, pamiętajcie o subu i lajku. Więc trzymajcie się, cześć.